Rosja przyprowadził pług. Kupiliśmy pług ośmioskibowy. Trochę inny niż ten, co mieliśmy poprzednio, bo to jest Kverneland P B. P B chyba, tak?
Za sześć złotych jadłem.
Rosa robi kawę, a tu mamy torta. Został z chrzcin. Będziemy teraz jedli na warsztacie. Z chrzcin Tobiasza. Po torcie zostały tylko pantofelki i róże. Dzisiaj pada niesamowicie. W nocy spadło dwadzieścia litrów. Wczoraj zrobiliśmy uszczelnienie zwolnicy z lewej strony w Raptorze, a dzisiaj wyciągamy regulacja zaworów i wtryskiwacze wyciągamy do sprawdzenia. Przed chwilą wróciłem, nie było mnie w sumie do piętnastej. Byłem chłopaków zawieźć na kolonię. Przed chwilą wróciłem i będziemy robili sekcję zwłok, bo w sumie padało dzisiaj i nie było tak zajęcia. To pomyślałem sobie, że wyciągniemy chociaż silnik z tego ciągnika, żeby zobaczyć, co mu jest. I później go odstawimy na bok, wiadomo. Teraz go tu przyciągnąłeś, żeby umyć?
No tak, ale postawimy go tam do przodu i chyba tam go rozbierzemy, bo ciężko się go przystawia.
Tak, tak, tutaj, tylko żeby ten silnik wyjąć to. Malurzy na dążce?
<laughs> Nie wiem, na pewno. A na czerwonej chyba.
Co na czerwonej?
Robię.
Na czerwonej ropie jeździ?
No, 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 po...
O. A skąd wiesz, że czerwona jest?
No, tutaj gdzie jest? Tutaj jest. O, to odkręcę.
Dobra, wierzę ci na słowo.
Hmm. Tu możesz sobie nalać. Tylko tajemnica.
Dobra, idę zobaczyć, co na hali się dzieje. A tu mamy drugi kombajn S S sto pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Pierwsza taśma zdjęta. Zaczepiony do siedemdziesiąt dwa dwadzieścia. Do czarnego Magnuma, którym jeździ Sebastian. A tutaj jest Raptor. W Raptorze przegląd. Co tutaj robimy? Tak, zrobił Rafał tutaj już uszczelnienie na przodzie. Czyli tak, zdemontował sworznie. To samo co robił właśnie siedemdziesiąt dwa czterdzieści Pro. Zdemontował sworznie, robiliśmy mały uszczelniacz i duży uszczelniacz, bo tu bardzo mocno ubywał olej. I, i nie pamiętaliśmy dokładnie, czy ubywał tu, czy tutaj. Także zrobiliśmy dwa uszczelniacze, ale wydaje mi się, że przez ten mały też ubywał.
Yy, I zrobiliśmy dwa uszczelniacze. Wałek był w bardzo dobrym stanie. To został. To zostało już tutaj naprawione, tylko pozostało założyć koło. Nie zakładał jeszcze koła, żeby było dojście tutaj, bo tutaj yy, wyciągamy wtryskiwacze. Wtryski w sumie są już powyciągane. Są luźne. Będę je sprawdzał i będziemy zakładali inne końcówki i trochę będziemy zwiększali ciśnienie wtrysku. Bo to jest silnik od siedemdziesiąt jeden czterdzieści. Yy, I co tu jeszcze? A, i zawory trzeba sprawdzić w tym silniku. No i to, a jeszcze zrobimy uszczelniacze na zaworach. Tak sobie teraz pomyślałem. Tak. Bo on nam trochę oleju bierze i zobaczymy, czy coś pomoże, jak zrobimy uszczelniacze. Bo to w sumie uszczelniacze mamy, bo zawsze w każdym komplecie uszczelek są uszczelniacze. Także zobaczymy, wymienimy te uszczelniacze, zobaczymy, coś pomoże. Bo silnika remontować nie będziemy, bo z płynem i z ciśnieniem nie ma tutaj problemu. Tylko tam trochę trzeba tego oleju uzupełniać. No i ten silnik stał długo, bo on stał około dziesięciu lat w dawce. Był ten silnik, dziesięć lat było tak niejeżdżone, ale od czasu do czasu był ciągnik przestawiany z jednego miejsca na drugie i był uruchamiany, także to też dobrze, pewnie go to uratowało. No i w tym to będzie tyle, to nic więcej nie będziemy robić. A tu mamy siedemdziesiąt dwa czterdzieści Pro. Przód naprawiony. Trzeba teraz tylko zrobić przewody do przedniego tuza i poskręcać go w całość. A, jeszcze do umycia pojedzie. Do umycia jeszcze. Od jutra się zabierzemy też tutaj za tą zwolnicę. Yy, za tą zwolnicę, a tutaj Rosja już porozbierał, bo dzisiaj Rosji nie było, ale porozbierał. Yy, kolektor się normalnie lekko odkręcił, bez problemu. Bo tu musimy zrobić uszczelki pod kolektorem. Obawiałem się, że będzie problem z odkręceniem i że nam się szpilki poukręcają. Ale ładnie wszystko poszło. No i zamontujemy ten wydech, co zrobił Sławek, żeby go sprawdzić. Błotnika tego już nie będziemy zakładali z powrotem. Z drugiej strony też zdemontujemy i będziemy jeździli na razie bez tych błotników, żeby zobaczyć, czy tak naprawdę ten ciągnik się będzie mocno chlapał, bo później trzeba podjąć decyzję, czy z błotnikami go remontować, czy jednak czy zrobić na oryginał. Tutaj dwuteowniki na konstrukcję, do pocięcia jeszcze będą. I znalazł się klient na suszarnię. I suszarnię będziemy demontować. Był już klient wczoraj, oglądał to też jeden z widzów. Ogłoszenie ogólnie było też w internecie, ale mówi, że widział też na filmie. Przedzwonił, dogadaliśmy się i będziemy demontowali tę suszarnię. Najgorzej będzie z kubełkiem, bo kubełek dosyć wysoki jest, a jutro do południa musimy to rozebrać, bo ma być transport po to.
Trzeba będzie odkręcić tutaj piec, kubełek na pół, położyć to wszystko na ziemię, kosz. No jest trochę roboty. A tutaj mamy nową suszarnię. Przyjechała wczoraj, dzisiaj mieli montować, ale mówię, no lało z rana bardzo mocno i tak codziennie, i tak co chwilę jakieś opady. Także nie było montażu, montaż będzie jutro. To jest ta suszarnia. Jest to suszarnia przewoźna na olej opałowy i napęd na wałek ciągnika. Wszystko szczegółowo pokażę, jak będziemy już ją składać. Tak to wszystko wygląda na tą chwilę. A z tyłu mają jeszcze jakąś mniejszą suszarnię. To pewnie do jakiegoś... To pewnie do innego klienta będzie jechało. Ta, ta jest mniejsza. Tu są taśmy pościągane. Tak, będą nowe szczotki. To w sumie co roku wymieniam. Jedne i drugie, bo są dwie pary. Tu będzie założony nowy separator. Pierwszy. I nowa pierwsza taśma, a taśma Łęcin i taśma druga zostanie, ta co jest. I jeden, jeden jeż pod szczotkami też będzie nowy, bo jeden był w czasie sezonu wymieniony, a drugi trzeba będzie wymienić. Tak to wygląda. I tutaj co takie jest najpoważniejsze w tym kombajnie, znaczy najpoważniejsze, tutaj nam zaczęło już wywalać te sworzeń, zaciera się i zaczyna tutaj wychodzić. I to było tak na szybko zrobione, że spawarką tam łapnęliśmy, żeby się nie wysuwał. Teraz trzeba będzie ten zaczep rozebrać i to wytulejować. To jest w sumie taka najpoważniejsza naprawa tutaj w tym kombajnie. Bo tak to robimy to co w sumie co roku, taki przegląd, że trzeba taśmy zrzucić, przejrzeć wszystkie rolki, łożyska i założyć ponownie, no bo jak są taśmy, to nic nie widać. Tam blachę trzeba wymienić.